Są tacy maturzyści, którzy dokładnie wiedzą, co chcą robić w życiu i w ich przypadku wybór kierunku studiów jest bardzo prosty. Chcę być lekarzem, architektem, księgowym, wiem, gdzie powinienem pójść. Ale większość maturzystów jednak ma zainteresowania jeszcze takie niesprecyzowane i boi się, że jeżeli wybierze kierunek studiów zbyt ogólny, to nie uda im się później odnieść sukcesu na rynku pracy. Czy rzeczywiście tak być musi? Oczywiście, że nie. Wystarczy, że wybierzecie kierunek G A P, Gospodarka i Administracja Publiczna, bo tutaj mamy komponenty z różnych dziedzin, a jest to tak poukładane, żeby stworzyć wspaniałego absolwenta, takiego, którego pracodawcy się dopominają i to pracodawcy szukają naszych absolwentów, a nie nasi absolwenci szukają pracy. Zapraszam serdecznie na studia na Gospodarce i Administracji Publicznej.